Ty, 360 no scope, wracaj tu.
Ja
No wracaj tu!
chciałem się Ja?
Cześć, z tej strony EastWestGamer i dzisiaj jest ze mną Fyo?
Źle, cześć.
Nie, ja uwielbiam tak mówić, Fyo.
Zrobiłeś to specjalnie.
Tak. I Stredo.
Piu.
Siema, siema, siema.
No.
Just, będziesz just.
Tak, a ty Fiu.
No.
Fio.
Przerywasz mi.
Nie widzę nigdzie żadnych śladów.
Ja też nie.
No.
Chyba, wiesz co, chyba poszedł tam w prawo.
Kurde, od samego początku na kontrolu, że...
Mi się wydaje, że poszedł tam prosto i w prawo.
Czekaj, tutaj mam jakieś ślady. On poszedł pod spodem, wiesz?
Czekaj. Jest.
O, ale mi ścięło dźwięk, nie?
Gdzie on jest?
Mi się wydaje... Widzę go, tam jest. Na wprost jak ja biegnę.
To jest tym salautem, jakoś tak się to czytało.
Assaultem.
Asaltem.
Assaultem, o! Właśnie, co robi ten pies? On podnosi wszystkich?
Tu jest! Tak, on podnosi.
Dobrze, złapany, dobrze, nice.
Dobra, to ja będę was healał.
Rzucam sondy, nie?
Ja tu harpuny postawiam na razie.
Ej, ja rzucam ten do healania. Wchodźcie w to, jeśli chcecie heala. Są takie medyczne te,
Mhm. I gdzie on jest? O
Dobra,
totemki.
Boże, tu jest.
On mnie atakuje.
tutaj jest.
Brońcie mnie.
Dobra, on się nie skapnął, jak działają harpuny.
On się nie skapnął, że w ogóle postawiłem tu do healania takie.
On się ogólnie nic nie skapnął i tyle, dobra.
On w ogóle jest
No.
Lejemy gnoja.
słaby. Ej, rozwalimy go, to będzie łatwe.
No tak samo myśleliśmy wtedy, jak pierwszy raz graliśmy przeciwko temu, przeciwko Istowi.
Panowie. Ja chciałem się pochwalić, że dzięki...
Nie widzę. Gdzie on jest?
No wszędzie lata.
Ja chciałem się pochwalić, że dzięki Istowi już nie będzie mi się chyba raczej wyłączał Evolve.
No dobra, jest.
Wyłączał.
Wyłączał, ja mówię, bo ja jestem oryginalny.
To źle mówisz.
Tak samo mówię...
Oryginalny, a nie oryginalny.
Matko boska.
Oryginalny, no powiedziałem dobrze.
No Jezus Maria, dostanę autyzmu zaraz.
Oryginalny.
No oryginalny, o co ci chodzi?
No.
Oryginalny, oryginalny.
Z Y.
No mówię
Oryginalny, no, dobrze.
Ej, mam low health, weź mnie tutaj trochę pohealuj, co?
Ja tu mam tego trapera, więc nie bardzo.
Już chwilę, wejdź w to, wejdź, czekaj, rzucam ci, wejdź w to. Rzuciłem ci do healania.
Nie wiem, gdzie to jest.
Masz. Healam cię.
O, kurde, leżę.
Nie mogę ci healnąć teraz, bo on cię...
Muszę uciekać.
Wezmę cię, jak on odejdzie trochę.
Dobra, strzelajcie do gnoja po prostu, strzelajcie, ty mnie tam potem tym swoim skillem odnowisz.
No, jak umrzesz, to po prostu... Jak umrzesz, to po prostu umarłem też.
Oj.
No to nieźle.
O nie.
Może jednak za szybko zadecydowałem, że wygramy.
Ja uciekam.
Dobra, jakby co, ja już wracam na statek, nie?
Daisy was podniesie, Daisy was podniesie.
Żeby ten...
Ej, to stój! Nie, dobrze, niech Daisy...
Nie, ja specjalnie wcześniej wróciłem od was, żeby ten, żebyście w razie czego ten.
Zaczekaj, już stawiam to, już stawiam beacon, żebyś mógł się odrodzić. Nie idź jeszcze.
Dobra, uciekaj, uciekaj, dobra.
On mnie goni, on mnie goni.
Już poszłeś. Już posz.
Dobra, uciekaj. Poszedłeś się mówi.
No nie wytrzymam.
On tu jest.
Weź ten, przytrzymaj B.
Czemu każdy...
Macie tutaj.
Przytrzymaj B.
Już wiecie.
To będziesz szybciej na statku, wtedy razem się tepniemy, nie?
No ja już zginąłem.
Postawię wam ten, chwila. Nie mogę. Gdzie jest on?
Ale po co nam to?
Gdzie on jest?
Jak my już idziemy, my już lecimy.
Dobra, no my już lecimy.
A ja chciałem powiedzieć, że się mówi poszedłeś, a nie poszedłeś.
Co?
Jezus Maria, nie, dostanę raka zaraz.
Nie dobijajcie mnie.
Gdzie on jest? Weź mi go trop.
No dobrze.
Ja znalazłem.
Gdzie?
No tu.
Widzę go!
A ty tam się z nim bijesz, tak?
Ja sobie na tabie, no.
A ja nienawidzę, jak ktoś mi zwraca uwagę na ortografię.
No to może zacznij normalnie <laughs> mówić.
<laughs> Tak.
Nie! Ponieważ moim zdaniem ortografia nie jest...
Ło!
Dobra, łapię go.
Co on mi zrobił?
Ortografia aż taka nie jest ważna. Bardziej ważne jest to, żeby...
Ej, co on mi zrobił? What the fuck? Ej, potrzebuję heala, nie?
No to to.
Dam ci, jak mnie ożywicie.
Ja cię podnoszę.
Ortografia nie jest na tyle ważna. Ważny jest przekaz, zrozumienie tego.
<laughs> Przekaz.
Jasne.
No tak, no bo jak ktoś mówi to będzie zrozumieć, wtedy można mu zwrócić uwagę, że o, ortografia, rzucam ci chwila, łap to.
Chyba twój.
Wejdź koło to, wejdź w to.
Dobra, ja tu spieprzam od niego trochę.
I wtedy można zwrócić uwagę, o, ortografia, zsierz.
Jo, jo.
A, to tak się w to ten działa. Gdzie on jest?
Twoja stara.
Stójcie koło tych medycznych, jak chcecie.
Ale ty je tak rzucasz, że my nie wiemy, gdzie one są.
Tutaj są z boku, tu za tym stopniem.
Ty, a ja tak patrzę, gdzie ten jest, nigdzie go nie widać.
Dobra, stój, idę na ciebie. Czekaj, healet cię chcę. Rzucam ci.
On jest tutaj obok mnie, ej, pomóżcie.
Rzucam ci heala. Hilnąłem cię.
Dobra, ja mam bardzo mało HP, naprawdę bardzo, bardzo mało HP.
Ja się tak zagapiłem przy tym i taki, to było tak strasznie słabe.
Uleczyłem cię troszkę.
Dobra.
Ale umarłem.
Dobrze.
Chyba. Nie, jednak żyję, żyję. Umarłem. Przynajmniej cię uratowałem, nie?
No, bez kitu.
Oj, nie to... Aj, przypadkiem czwórki użyłem, teraz nie będziemy mogli go znaleźć.
W końcu dostanę hajs za tę misję. Ej, dobra, wygrajmy.
Padłem.
On za chwilę padnie. Wytrwaj tam, Gracjan. <laughs>
Kurwa, gracja.
No, gadaj z Gracjanem.
Napiszę mu go, go, Gracjan.
Czemu ta Daisy nas nie podnosi?
Właśnie nie wiem, czemu Daisy.
Bo umarłem, ja umarłem.
O dobra, biegnie do mnie, podnosi mnie.
Ja umarłem. Dobrze. Ja będę za 22 sekundy.
Dobrze.
Uciekaj. Albo dobra, nawalaj, zabijesz go.
No ja się z nim biję już.
Złapał mnie.
Dobra, jest nasz, dobrze.
Dobra, jest, dobra, leży.
Dobrze, wygraliśmy.
Sobie zdążyłem sobie buffa jeszcze podnieść w razie czego. Okej.
No, dobra, pierwsza runda.
No co, druga runda, elo.
No elo. Dobra, jesteśmy z powrotem.
Razem z Eni.
Tak. Zeni i mamy Fusona w ekipie?
Eni Westa też.
Tak.
I Fredo.
Tak. A i Stredo jest monsterem.
No i znowu przegracie ogólnie, nie?
No i możemy już wyjść, nie?
Możecie wyjść z tej gry i więcej nie wracać.
Eni West. Eni West, F.O. Elson i Fredo.
Fredo, <laughs> jaki down!
<laughs>
Fredo.
Fredo, taki ten od pierścienia, ty.
O!
O, widzę, tam uciekłeś. A to szczwaniaczek. Pa, odwracasz się i przechodzisz przez ścianę. Dawaj. On tam poszedł.
A kiedy będziesz wolny?
Ja jestem tylko szybki. Uuu, ale zepsułem. Nie chcę nic mówić, ale mam go!
No trudno.
Aj, nie miałem tego.
Ale miałem laga.
Dobra. Ej, złapaliście już go?
No? Człowieku, jestem najlepszym traperem, assaultem na świecie.
Walczą ze mną.
Nawet nie jesteś traperem teraz.
No, ale jestem assaultem i to mi wystarcza. W ogóle takie AK buffy 0, nie? Chciałem tak zauważyć. Ja tu fokusuję sobie. Zaraz umrę, jak tak dalej pójdzie.
Ja nie jestem medykiem, to już nie moja wina. Chciałem powiedzieć.
No, ja sobie do niego postrzelam.
Ej, dobra, już mi się kończy tarcza. Fredo.
Tylko że już nie macie jednego z waszych graczy, nie? Chciałbym wam powiedzieć.
No wiesz, ale kto to był? Medyk?
Tak, wasz assault, czyli ten, co dodaje największy damage, nie?
Assault? A to powinien zabijać medyka, a nie Assaulta.
No, ja sobie lecę, nie? No, tylko nasz medyk to nic nie daje.
Czymś się.
No. Mam cię, chodź tu.
Wiecie tak... Na jakich ustawieniach gracie?
Nie no mi...
No najniższych.
Ja na tych, na średnich.
Na średnich też zaczynam grać.
I po co ten ktoś ten...
O, idę już.
A, pomocy. Czy może w to strzelić?
Gdzie ty jesteś?
Proszę.
Miałem laga, chwila. O, ty tam byłeś, sorry.
No już, nieważne.
Już chciałem, po prostu laga miałem, nie?
No okej.
Tak śmiesznie.
Więc tak przyjaciel, no już strzelałem, tak.
Powiedz. <laughs> Już strzelałem.
Tak było.
To nie ja cię ukradłem.
Ale mam nadzieję, że ty mi wierzysz.
Ten podpalony dom...
Ej,
Ten podpalony dom to nie moja wina.
znowu wpadłem.
Już strzelam.
Nie wierzę w to.
Szczeliłem.
A tu heala teraz potrzebuję.
Szczeliłem. To nie ja jestem medykiem.
Ej, jak ja w to wpadam cały czas? Nie wierzę. Patrzę na tą mapkę i cały czas wpadam w jakieś rośliny.
Ej, ktoś... Powinniśmy stworzyć takie fake konta. Fredo, Fyo Arson i Kenny West.
No.
No nieźle.
Kenia West.
Nie, ja będę Kenny East, żeby mnie nie ten... No nic nie...
O, Kenny East.
Żeby oprawa autorska nie poszła, nie?
Kenia East, Kenia.
Kenia.
Kenia?
Kenia.
Były taki czarny, nie?
Kenia East. East, o, Kenia East.
O cholera.
Jest tam?
Kurwa.
Aha, to ja tak trochę naokoło.
Moje alter ego namawia mnie dziś do złego.
No, mój Kenny East mnie namawia do złego.
<laughs> Mój VOL namawia mnie do złego. Nie bij mnie, bo przez to mam lagi, kolego.
Tak.
Moja Kenny S.
Tylko twój.
Namawia mnie dziś do... Tylko twój.
Tak.
O, <laughs> ale czemu on tylko mnie bierze?
Gdzie on ucieka?
Czemu ten medyk nas gówno robi?
Bo jesteś sam jedyny na dole.
Ale ja nawet... Pierdol się. <laughs> Nie miałem tego. Nie miałem paliwa. Odczep się ode mnie. To nie ja ci zepsułem życie. Dobra, wleś, lecz mnie ktoś.
Dobra, on tu leci.
Ach. No weź. Ach. Medyk się, chciałem powiedzieć. Odrodziłem się już. Ej.
Dobra, zbiłem mu tarczę.
Ej, w jaki sposób ja się od razu odrodziłem tutaj? Pewnie medyk ma jakiegoś ulta, nie?
Ulta.
Takiego.
Na pewno medyk ma jakiegoś ulta.
No ulta, bo to jest spoko skill. Pomogę ci, on idzie do góry. Nie pomóc ci?
Dobra, czekaj, ja tu chcę ustawić. Dobra, podnoś. Dobra, gdzie on uciekł? Ktoś ma ten? Trapper, halo, trapper! Halo, trapper! No co jest nie tak z naszym traperem, przepraszam? Tam gdzieś chyba jest. Oj, wywaliło go. Nie, zostaw mnie! Zostaw mnie!
Ja tu jem. Czemu mnie nie zaczepiasz?
Zostaw mnie!
Czemu się zaczepiasz?
No, daj mi spokój, człowieku! Masz minę w twarz. No i tyle by z tego było. Nic we mnie wbiegasz. Gdzie ty uciekasz? O, widzę cię.
Ja cię znajdę, nie? Już jestem blisko.
Spoko. Ja się wcale nie chowam w tym momencie, muszę ci powiedzieć.
Przybyłem!
Się cieszę. Ty, 360 no scope, wracaj tu.
Gracie jeszcze. Ja chciałem się wytłumaczyć.
No wracaj tu!
Ja? Już wracam.
Nie ty, on!
A.
No to ja tu mam PvP z monsterem, nie? 1 na 1 lecimy.
Chciałem się wytłumaczyć, że znowu mi zwiesiło kompa.
Tak, zrozumieliśmy wszystko już poprzednio i tak dalej.
No to właśnie wszyscy się domyślili, nie? Co się stało?
Prawda?
Przecież to chyba jasne, jak cię wywala w trakcie gry, że ci ten...
Coś się stało.
No. No dawaj, dawaj, dawaj. Ja się tak łatwo nie dam. Chodź tu. Byłbym wdzięczny za healera. Znowu go, no, znowu go wywaliłem.
Wywaliło go znowu.
Hunter down. Hunter returned to the dropship.
Ale zostaw mnie!
Się rozpędziłem.
Idź sobie stąd! Pół meczu będzie uciekanie, nie?
Nie!
No to ten.
<laughs>
Ty, ale 20 sekund, 20 sekund.
Dziękuję. 20 sekund, no ale nie udało ci się. Kurde. Drugi raz.
No, a jego wywalało.
Jej!
No, skończyliśmy właśnie.
Jej, wygrałem.
<laughs>
<laughs> Dziękuję.
Dobra, to było na tyle.
<laughs>
Nie zapomnijcie lajkować, subskrybować i komentować. Kanały kolegów macie w opisie.
Tylko jeden mecz?
Możecie się pożegnać.
No. Na razie.
No, <laughs> cześć!
<laughs> Wiecie, co się stało?